Cześć! W dzisiejszym filmie omówię dla Was nowości i zmiany, które nastąpiły na Allegro w miesiącu maju. Pierwsza nowość to nowy format reklamowy, a dokładniej reklama wideo w Allegro Ads, czyli świetny sposób na to, żeby przyciągnąć potencjalnych klientów, a także rozszerzyć zasięg ofert. Dzięki krótkiemu filmowi możecie w atrakcyjniejszy sposób ukazać cechy i zalety produktów, które sprzedajecie, więc polecam Wam, żebyście wypróbowali właśnie ten format reklamowy na swoich kontach Allegro. dziewiątego maja Allegro też poinformowało sprzedawców, że od tego dnia kupujący, który chce usunąć ocenę, musi wskazać powód usunięcia oceny. Te powody są do wyboru z listy. Jeżeli klient zaznaczy, że sprzedawca przyznał rekompensatę, to taka informacja pojawi się na liście ocen. dziewiątego maja Allegro zmieniło również to, że klienci biznesowi, którzy do tej pory mogli łączyć rabaty hurtowe i koszykowe, teraz już tego nie mogą robić. Te rabaty nie łączą się i można skorzystać tylko po prostu z jednego rabatu dostępnego w ofercie. Od dwudziestego drugiego maja sprzedawcy mogą dodawać pliki graficzne w zakładce Moi nieaktywni kupujący. Czyli jeżeli był klient, który Wam groził, który działał na Waszą szkodę i macie to potwierdzone, na przykład rozmowami, screenami właśnie tych rozmów, to możecie właśnie taki plik dodać bezpośrednio w zakładce Moi nieaktywni kupujący i zablokować takiemu kupującemu możliwość zakupów u Was. dwudziestego dziewiątego maja nastąpiła również ważna zmiana w stawkach za wyświetlanie reklam graficznych. Do tej pory było tak, że ten minimalny koszt wyświetlania reklam graficznych wynosił dziewięć złotych i był taki sam dla każdego miejsca, w którym Allegro pokazywało tę reklamę. Ale właśnie od końcówki maja to się zmieniło i Allegro bardziej zróżnicowało te stawki. No i mamy tu właśnie podane te stawki, że na stronie głównej Allegro ten koszt jest najwyższy, czyli dwanaście złotych. Na górze i na dole strony z wynikami wyszukiwania oraz na stronie oferty jedenaście złotych i tak samo po lewej stronie wyników wyszukiwania na liście ofert, a najmniejszy ten koszt jest w podpowiedziach wyszukiwania. Czyli jeżeli dwudziestego dziewiątego maja mieliście konto firmowe i aktywne grupy reklam i ta stawka w tych grupach reklam była niższa, no to Allegro zwiększyło jej wartość do tych właśnie nowych, minimalnych stawek. Więc polecam Wam, żebyście też sprawdzili, czy nadal te kampanie są rentowne, czy Wam się to opłaca.
No i już w kwietniu Allegro informowało o tym, że zaczynają dokładniej sprawdzać oferty, które wystawiane są na Allegro. A obecnie można powiedzieć, że Allegro sprawdza już w ten sposób wszystkie oferty, więc trzeba brać pod uwagę wydłużony czas publikacji ofert na Allegro. Czasami może ten czas wynosić nawet dwie godziny. Ode mnie to wszystko. Jeżeli ten film był dla Was pomocny, był wartościowy, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.